Siemanko widzowie, w najnowszym film, na, na, najnowszym shorcie z Antonio, przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzisiaj to samo, wybieranie broni i bicie się z losowym mobkiem i losową ilością. Antoni, zaczynaj. Proszę się ustawić od jednego do trzech.
Dobra.
Ale bardziej ten do białego na środku, no mów.
Dwójka. Dwójka, dwójka.
Dwójka, dobrze. Następne?
Nic nie powiesz na temat tej dwójki?
Mm, takie, se.
No to dwójka jeszcze raz. Jest lepiej?
Dobrze. No lepiej.
Dobra, no to pora zmienić. Trójka. Nie można zapeszać.
Uuu.
No to trójka, bo dwa razy może być dobrze. Jak?
O, no dobra, dobra.
No to jeszcze raz trójka.
No.
I co?
No, tak.
No, no to jedynka.
No i skurwysyn trafił.
Nie przekonałeś mnie.
No dobra, teraz ciekawe.
Jest! No to dawaj trójkę.
No i...
Jeszcze raz. No i jedynkę.
Dobrze i... No. No, Antonio, ruszaj. Masz koksa, koksa, pamiętaj. Czy Antonio sobie poradzi z y, około stu Merlinami? Tela bank. Nie wiem, no zobaczymy.
Właśnie. Dobra. <laughs> Nie wybiegnę tam nawet.